Dobijajcie.
Możesz tam mapę wybierać, czy jest tylko jedna mapa jeszcze?
Nie, jest tylko jedna.
A szkoda. Ja!
Ja!
Ja bym go nazwał, nie wiem, bliźniak Azazela.
Nazwijmy go...
Ceska kuska.
Ceska Kuska? Jedziemy. I możemy się podzielić na dwie grupki albo na jedną.
Dobra, Skorpion, lecimy od razu szukać bloku A i kodu.
Okej.
Idziemy na zemstę ceskiej kuski.
I jak macie jakiś kryształ, to od razu lecicie do ogniska i czekacie na resztę.
Cykanie na ostatnich racach.
Waiting for the other players. Ale nie, powiem szczerze, że gra jest nawet śmieszna. Dobra, jestem, panowie.
Dobra, ostatnio od razu
O, walona akcja.
Okay, I'm gonna recap.
pokoje.
Press M to open inventory.
First, you need to
Dobra.
Wow.
Jasna dupa, utknąłem w drzwiach.
reactivate the energy.
O.
Second, collect the Obsessor's Soul
No dobra.
To było tędy?
Stones. And then, find the Barcanon's
Nie.
Nie, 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 to gdzieś tutaj było.
spiritual bonfire and
Pamiętaj, jest
Chyba na
destroy
zamknięte jeszcze.
górze, nie?
the Soul Stone. Oh, and I need to let you know that the
Tu mogłeś wejść, wchodzisz, tu masz
Nie, to jest
director hasn't
klucz.
tutaj.
returned my calls. So stay
I to jest do tych drzwi.
I gdzieś
tuned.
O, proszę bardzo.
tędy, ten, tak.
Tu wchodzisz, tu masz jak do siebie wchodzisz.
Kolejne drzwi.
O, ammo.
There's no energy.
I to było do piwnicy, trzeba było, no.
Find a way to restore it.
O, tam topimy się.
Tu.
Już.
Speedrun, panowie, speedrun. Brakuje tutaj muzyki. Wiecie jakiej?
Ze speedrunnersów?
Nie, nie.
Tu, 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 tu.
Nie, nie tutaj, bebu.
Nie tego bebu.
Co ty pierdolisz?
<laughs> Twoją matkę.
<laughs>
Chciałbyś, kurwa.
Nie, nie chciałbym, powiem.
Czekam na was.
No.
Przynajmniej teraz wiemy, jak wypłynąć od razu.
<laughs>
Speedrun.
Speedrun, panowie, speedrun.
Nie, ale serio, to nie będziemy musieli już tu wracać? Czy co?
No nie.
Nie.
Raczej nie, jak nie będzie jakiejś, nie wiem, aktualizacji, to...
Za pływanie.
Spoko, Kuleczak i tak tam 10 razy jeszcze powie, że chce w to zagrać 10 innych razy, więc spokojnie.
<laughs> Zapewne tak!
Oj, będę gotowy.
Bo content musi się zgadzać, nie? Siema koza, co tam, mordo?
Pakiety.
Ma. O, kartka. A nieważne, duży zagrają.
Znalazłem klucz jakiś, panowie. I kartkę.
Co strzelasz bez rozkazu?
Był.
O, koza się wkurzył.
O nie. Koza się wkurzył.
Dobra, go góra.
O, kurwa mać!
U nich jest.
Nie, nie, nie u mnie. Prawie mnie ten makaronowy typ zajebał.
Nie?
Drzwi.
Nie mamy klucza do nich. Te możemy otworzyć.
Tutaj sobie wlazłem.
Tam u kogoś na dole jest, słyszę.
Stary klep kartę, czy
Nie, jest u mnie!
daj się zabić?
Uspokojony.
Dobra.
Baranek śrutem uspokojony. O, amunicję weź, babu.
Mam klucze.
Guys, mam kryształ przy mnie. Koło kuski jest.
Czekaj, lecę. A ty masz już kryształ?
Mam już.
No.
Tutaj.
Mamy kod do
Tutaj za tymi drzwiami.
O, oponent.
Dobra.
Siema, kryształ kolejny.
CUI A bloka.
Nice. Czy tam się da przejść? Tu? Da się.
Dobra, wracam do ciebie, Skorpion.
Cooler, kryształ, weź sobie.
To jest C1
Ja już mam kryształ.
O, unlucky.
Central Control Unit.
Kuska. O,
Kto jeszcze nie ma
Aha.
co jest?
kryształa?
Jezus Maria, jak się wystraszyłem tego frajera biegającego.
4156.
Ej, panowie, wypierdoliło mnie, jak zaczął na mnie ten biegający biec.
Czy
Pa.
No nie, serio.
ciebie wyrzuciło z gry?
Z serwera.
Ja pikole, no to co mamy?
Wiesz co, Bebu, ciekawa sprawa się stała, ale jak ciebie wywaliło, to ten chłop zespeedrunował całą mapę i mi biegł w twarz.
<laughs>
O.
To było straszne.
To co? We go again?
Cooler, przyprawę towarzyszu.
Pripraven, towarzysz?
I prawy.
Kamrad?
Nie pierdoli języków, kurwa, z czeskich.
Wiem, wiem. <laughs> Słowacka dusza. Słowiańska, przepraszam.
Słowacka dusza!
<laughs>
Uhu! Jesteśmy Słowakami od dzisiaj, pomiń to.
Kurwa.
Du, du.
Elo.
Dobra, widzę, przybywa tu.
Co tam, mordo?
Ała.
Co tam u ciebie?
Ale masz brzydką mordę.
Ty tak samo, wiedziałeś o tym?
Idziemy spalić od razu? Dawaj.
No w sensie możemy, dwa możemy.
Jak chcecie, możecie od razu spalić we dwójkę.
To dwa możemy i potem kolejne dwa oni spalą i potem mamy turę czterech naraz.
Od razu do nas leci, nie? Dobra, leci do nas, uważaj, stań sobie przy tych.
Tylko uwaga, bo tutaj Makaron Man pierwszy.
No spokojnie, teraz to on jest wolny.
Joink. Jest koło nas chyba. Cooler, strzeż się.
Okej.
Albo biegnie do was faktycznie, bo przestało bić nam serce.
A, no biegnie tam, gdzie się spaliło, nie?
Tutaj coś jest. No kurna.
Za Polskę!
Dobra.
O, co tam wziąłeś?
Wielka Polsza wygrała.
Wziąłem... Mamy do A blok kod, jak coś, panowie.
Zamknę go! Tego się nie otworzy.
To idziemy.
Dobra.
Mają kod do bloku A.
No lećcie do bloku A. Ile? Jakie tutaj zgromadzenie jest?
Coś czuję, że im więcej tych
Gdzie był kurwa blok A?
Tutaj.
kamieni
To jest.
Tutaj potrzebny jest klucz. Weź
spalimy, to...
A tu idziesz, nie?
ten klucz.
Dobra, wziąłem.
No dobra,
Bąk.
Zaprowadzę, ja jestem mądry.
faktycznie.
Biorę. Mam kolejny kryształ.
Było tutaj.
Szukamy kolejnego.
Tu?
Tu jest
No to nie było tutaj, idioto. To było na dole.
Pa, idziesz tam.
CCU.
No
Chodź.
Czy mamy CCU?
idziesz tam, patrz, idę tam.
Nie, nie mamy CCU. Elo, Skorpion, co tam? Cześć, Bebu, co tam?
Gubię się.
Mamy kryształ.
No mówię, że to nie tutaj, idioto, chodź za mną.
Nie tu jednak. Tu.
Ale ty jesteś... Naprawdę.
I.
O.
Idziemy. O, Cooler, bierz kryształ.
Chodź za mną, co?
Lecimy palić.
Dobra, biorę.
Czy poczekać na was, panowie?
Idę.
Nie, nie, nie tu, nie tu, nie tu. Nie no, idź palić.
Ale wiesz, jak pierwszy raz to zrobiliśmy?
Czekaj, to trzeba iść tu, tu i tam, dobra.
Ciepły kozioł.
Bo dwójka spaliła pierwsze dwa, potem czwórkę spaliliśmy kolejne, to jak spalimy w czwórkę te ostatnie cztery,
Dzięki.
Jest tu!
to
Nie mam!
Zróbmy tak, żebyśmy spalili 4 naraz.
Nie mam!
Na koniec.
będzie łatwe zaliczenie, jak czwórkę
Uspokoił się? Siema, mordę.
Możemy palić w jakimkolwiek orderze, ale 4 naraz na koniec palmy.
spalimy ostatnie.
No.
Tak, o tym właśnie mówię.
Ta, cztery naraz. Amunicji szukam. Czy wy pozbieraliście wszystko?
O, tu bloka jest.
Dobra, wezmę.
No mówię.
Bebu, dawaj kod.
I tam jest ten cel.
Przygotuj się, Cooler, bo będzie bieg do nas. Palę. Czekamy na niego, czekamy na niego, aż przybiegnie.
Ja też.
Weź sobie amunicję jedną, tutaj leży na tym.
Tu leży po lewej ode mnie.
Skorpion?
Dobra. Będzie bieg.
Co ty robisz? Chodź tu.
Dobra, leży.
Tam pisze administracja wielkimi literami. A my jesteśmy głupi i uznaliśmy, że idziemy szukać kodu do jakiejś B, coś tam, coś tam.
Siema, makaroniarzu.
No siema.
O, patrz, tutaj widzisz to?
Czekaj na mnie, czekaj.
Pisze tutaj B15, 155 i pod tym administracja.
Administration.
Ale tam pisało ADM.
No.
I to nas zmyliło, sądzę.
Tu jest klucz, tu potrzebny jest klucz. O kurwa, jak się zesrałem typa, jak
O, oponent.
Ale przeleciał.
przebieg.
Co się z nim stało?
Odstrzeliłem.
Zabrał go! <laughs> Musimy go ocalić.
Zły pan mnie zabrał, panowie.
O, uaktywniła się. Co jest? Co jest, kurwa? Makaroniarz, kurwa, poleciał, niczym wyścigówka.
No, dobra, chodźcie po Skorpiona.
Paki zły pan mnie zabrał.
Wow.
Lecę za wami.
Chwila, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Co jest?
W celi więziennej. W 1F.
Ej, czemu ja widzę klucze w ogóle na mapie?
Siema, Skorpion.
Faktycznie. Ta mapa jest tak przydatna.
A może tam... Może to jest położenie na kolejne jednego z kluczy.
Róż dupę!
Sorry, sorry, już ruszam dupę.
Obcerańcu.
Mapa. Na 0F jest klucz w jednym zamkniętym tym. Jesteście koło niego. Tutaj cały czas jest zamknięte. CCU. O, wzięliście.
Dobra, mam ten.
O, otworzyłem CCU. W stołówce.
O. Tu masz stołówkę.
Stołówka jest koło tego do spalenia.
A, tu.
Tutaj się otworzyło przejście i mamy...
A, CCU to Central Control Unit. Okej, warto wiedzieć.
Tak, CCU.
No.
Central Control Unit, mordo.
The more you know.
Dobra, może teraz znajdziemy administration.
O, jakaś kartka. Mapa. Do ADM.
Mamy ADM! Skorpion, lecimy.
O, ale tu, o, tu jest oponent jeszcze.
Okej.
A jak tu się wchodzi?
Tak, ten oponent, ja pamiętam, jak się do niego wchodziło.
To było w...
To chodźmy po niego najpierw.
Znaczy nie pamiętam, ale...
No do administracji wejdziemy nieważne co, bo my jesteśmy po prostu mądrzy i tam się wleźliśmy 40 razy niepotrzebnie.
To od drugiej strony jest.
Jak tam wejść, Bebu?
Gdzie on jest?
Jest chyba gdzieś tam.
Rób mi tutorial.
Tam słyszę bicie serca.
Mhm, biegnie do nas.
Jest!
Biegnie?
Dobra, jeszcze nie? Dobra, uspokoił się.
Teraz.
Tam strzelać nie kazano.
Chyba się uspokoi, jak przestaną, jak bicie serca przestanie.
Robiłem na dział.
Ile mamy spalonych?
Aktualnie 2. Nie, 4.
Jak to? 4.
To jest zamknięte.
To dwa możemy walnąć spokojnie i potem kolejne dwa. W sensie kolejne 4.
O kurde, ile ich tu jest.
Więc myślę, Bebu, że znajdujemy tego jeszcze do góry oponenta, jak się tam chodziło.
Czekaj, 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 czekaj. Gdzie on był teraz?
Jak masz 1F.
Teraz pytanie... O, widzę tego oponenta. Tu. To jest CCU. Podyktuj mi cooler do CCU.
Dobra, szybko ci podyktuję. 6, 4, 3, 0.
Chodź, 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 tutaj.
6, 4, 3, 0.
Tędy do mnie biegnie.
Dobra, chyba idzie do nas. Pilnuj.
Nie, jest.
Przy was?
Dobra.
Albo i nie? Gdzie on kurwa jest?
Idzie do nas. Ta.
Dobra, uspokoił się.
Dobra.
O, jest, jest! Mam babkę.
Będę tędy, nie wiem.
Mam kryształ.
Dobra, wal wiatroczek ze mną. Idziemy tam.
Dobra, idę walić wiadro z tobą. Wezmę sobie ammo. I lecę.
Dobra.
Dobra, uspokojony.
Lecimy.
Jedź.
Dwa kryształy, tak?
Siema, koza.
O!
Cztery kryształy potrzebne.
4
4 teraz.
No ja jeden mam.
kryształy, spalimy wszystkie na raz, to ma i będziemy to mieli.
To masz jeden?
Jeden mam, to brakuje nam trzech.
To potrzebujemy trzech. <laughs> A, to taki kraj.
<laughs>
<laughs> O! Kurwa, mać!
Czego się boi?
Uwaga! Nic, prawie mnie typ złapał.
Tu jest.
O, widzę ją, widzę ją. Jest tutaj.
Koza się znów wkurwiła.
Mam klucz, otwieram. Elo.
Odszedł, dobra.
Mam.
Dobra.
Ci nie wywal z tym.
Dobra, uwaga, bo koza będzie bieg.
Czekajcie, czekajcie, bo on biegnie tu.
Koza będzie bieg. O kurwa!
O, problem.
Nice!
Problemy Najmana, panowie. <laughs> Bo ja stąd nie wyjdę.
Well shit, panowie! Well shit! Budzę się w tym. Czy ja dropnąłem kryształ?
Trzeba teraz...
Nie.
Ej, ej, kryształ, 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 tutaj!
Czekaj, ja idę. Kurde, no i kurde, blokuje mnie ten kozioł.
Chodź.
Panowie, I need chleb.
Bo zrespił się typ. No już po ciebie idziemy. Gdzie jesteś?
Dobra, mam.
Jestem dokładnie tam, gdzie wy utknęliście wtedy, kiedy ja się gubiłem.
Aha.
A chodzi ci o wtedy, kiedy strollowałeś tam grę?
Ta.
Dobra, mamy dwa kryształy, nie?
Tak.
Jak coś, to osoby z kryształami nie przyjmują hita. Jak ktoś ma...
Czemu ja strzelam? Przestań strzelać!
Chodźcie na dół, chodźcie na dół do mnie.
Gdzie jesteś?
Tutaj przy wyjściu.
Tu, tu, tu przy wyjściu, przy wyjściu, bo cofnij, cofnij, niech
Dobra.
Jak ktoś ma ten, to niech nie
wbiegnie.
Jest za mną, jest za mną, jest za mną.
tankuje.
Dobra, uspokojony.
Dobra. Jak ktoś... Nie wiem, ja nie mam kryształu, więc ja mogę tankować, nie? Bo ja wtedy go nie stracę.
Dobra.
Ten
Dwóch
Ale
jeszcze nie ma.
kryształów szukamy.
kryształy tak i tak nie tracisz.
Ale one wylatują gdzieś tam.
Nie, nie wylatują.
Ja go nie mam.
Jakim chujem?
Bo on znika.
Dorwał mi, ja go nie mam. On mi znika z...
Cię łapie, to on znika.
Dobra,
Tak.
O nie.
chodźcie tędy.
Potrzebujemy jeszcze dwóch oponentów znaleźć. O Jezu. Kurde, zasrani makaroniarze.
Ej, tu jest trochę ammo. Chuck, weź sobie. Na tej półce.
Uwaga, biegnie, biegnie, biegnie. Robimy taktykę.
Dobra, nieważne.
To was leci, panowie, bo mnie...
Kurwa, jest obok! O, w mordę jeża kopanego.
Nie mam. On chyba dosłownie leciał, on chyba do mnie leciał.
O, dobrze, że do ciebie.
Paki.
Co?
Co tam?
Nie byście się bili.
Tu.
Ja biegnę za Bebu.
Muszą być miejsca, których nie zwiedziliśmy. Ej, na łóżku jest ammo.
Nie widzę, widzę.
Parę.
Typ się uaktywnił.
Biegnie, biegnie.
Chodźmy tu do kranu, do kranu, do kranu, tu.
Skorpion?
Tutaj jestem za wami.
Jest okej.
O, tu się tu wchodzi.
Biegnie, biegnie.
Dobra, uspokojony.
Jakby trzeba było stankować, to niech ten bez kryształu po prostu wybiegnie.
Kurde, ammo mi się kończy.
Tu nie ma nic.
Tu nie ma nic.
Wsteczny na dół, panowie.
Ile makaroniarzy?
Na górze nic nie ma?
Czekam na schodach.
Mam 3 amunicji. Potrzebuję ammo.
Tu leży.
Dzięki. Tu nie są otwarte drzwi, guys.
A co za...
O.
O, mam kryształ. 3.
Dobra, to jeszcze jeden. Jeszcze jeden został.
Jest!
O, panowie.
Skorpion, gdzie jesteś?
No w dupie jestem, bo...
Kurwa.
Ty rozumiesz, jak ci mówię.
O nie. Bo jesteśmy na 1F.
Uaktywnił się.
Co?
Tu chodźcie do tego pokoju.
Dobra.
Gdzie jest kryształ?
Albo...
Za wami, za wami.
Stamtąd. Dobra, znudziło mi się, gdzie...
Dobra.
Dobra.
Skorpion, bierz to i lecimy do ogniska.
Dalej, dobra. Idziemy palić.
Lecimy, spierdalamy do ogniska.
Tutaj, tutaj, tutaj idziemy. Do ogniska to łatwa droga.
Mamy to.
Tylko uważajcie na makaroniarzy.
Bo jak nas odpolują, to mamy lipa jeszcze raz. Dobra, wycieczka, robimy zakręt.
Dobra, panowie, mamy to, chyba to mamy.
Mamy to. Powinniśmy to mieć.
Kurwa. No i zajebiście. Nice, spalony.
O, kocynka.
On coraz bardziej szalony, tak powinno być.
Mam trzy achievementy nowe.
O, łuska w ogniu.
Ojoj. <laughs> Ja pierdolę.
With Barkanan banished to the spirit plane,
Poger, tańce z Fortnite'a.
Ale celebration.
the other spirits began to disappear. As part of the job, you had to sign the terms for not
Serio.
Panowie, też tańczycie tańce z Fortnite'a po spaleniu demona w więzieniu opuszczonym.
disclosing case information. Authorities treated the victims' reports as
Ja zawsze.
Imba panowie przy ognisku, kurna.
collective hysteria. Knowing that Barkanan will not be the last bothers me.
Ale tensy, no.
But what makes me relieved is to know that when a new problem arises, you will be there.
Czyli będą nowe mapy, pog. No i zajebiście, no i fajnie się grało.
O, czekaj, bo tu jest jeszcze ten. Tu jest jeszcze ten trudniejszy tryb chyba.
Jaki trudniejszy tryb, co?
Bo to na normalny ustawiałeś, nie?
Ta. Chcecie się grać na trudniejszym? Mi nie.